Cześć wszystkim, tutaj Marcin Fryncko z tej strony. Dzisiaj tak się chciałem pochwalić troszkę kupionymi ostatnio książkami od wydawnictwa Phantom Books Horror. No i tak sobie kupiłem 5 książeczek, między innymi Rzeź Guya and Smitha. Guy and Smith to wiecie, ja jestem fanem tego autora. No szkoda, że zmarł w Wigilię, nie? No ale chociaż można jeszcze jego książki poczytać, więc wziąłem. Drugą pozycją, którą kupiłem, to jest Dom Horroru Tomasza Siwca. Ja Tomasza Siwca lubię głównie za Watahę. On fajnie pisze takie właśnie rzeczy typu animal horror. Tym razem po opisie książki, no to tak widzę, że to będzie raczej coś bardziej z horroru takiego okultystycznego. Niemniej horror okultystyczny też lubię i na pewno nie pogardzę. Roberta Cichowlasa Opętaną. Robert Cichowlas, no to jest u nas legenda horroru, jak wiadomo, jeden z najlepszych naszych pisarzy polskich. Na pewno będę się dobrze bawić. Kolejną pozycją to jest Dwór Scotta Nicholsona. Ja Scotta Nicholsona kojarzę z dwóch dzieł. Pierwszą jest opowiadanie Powiedz im, że kochasz. Ono było w antologii zatytułowanej 11 cięć. Tam było 11 opowiadań grozy. Druga taka książka, z której kojarzę Scotta Nicholsona, to jest Czerwony Kościół, wydany u nas bodajże chyba przez Replikę, jeśli dobrze pamiętam. Ogólnie mi się jego dzieła, które zostały dotychczas wydane w Polsce, podobały. Mam nadzieję, że Dwór utrzyma ten poziom, chociaż ludzie wiem, że na internetach różnie piszą o tej książce. Jednym się ona podobała, innym nie. No i mam nadzieję, że będę się dobrze przy tym bawić. Kolejną książką są Bezimienni Ramseya Campbella. Bezimienni no to jest jeden z jego bestsellerów.
Książka, która była nominowana tam, z tego co wiem, do paru nagród książkowych, literackich. Na jej motywach zrobiono też film. Filmu nie widziałem, ja pierw lubię zawsze sobie obejrzeć, przeczytać książkę, dopiero potem sięgnąć po adaptację. Generalnie ja z tymi adaptacjami to mam tak, że lubię, jak one są takie w miarę wierne pierwowzorowi. Niemniej będę się, myślę, że dobrze też przy tym bawić. Ja Ramseya Campbella mam na półce tego Zły wpływ i Najciemniejszą część lasu. Obie przeczytałem. Zły wpływ mi się z tych dwóch najbardziej podobał. Mam nadzieję, że to będzie właśnie coś bliższego właśnie złemu wpływowi. No i co? No cieszę się z książeczek. <laughs> Będę na pewno czytać. Jeszcze kończę tą Belargiadę. Tam mi zostało jakieś... Jestem na 1000 chyba 70 stronie. Tam jeszcze 200 kartek zostało, nieco ponad. No ale jak przeczytam Belargiadę, no to na pewno sięgnę po te książki, co <laughs> mi przywieźli. Jeszcze mam trochę na półce nieprzeczytanych. Na pewno będę wam robić z nich jakieś tam materiały, żebyście sobie mogli posłuchać. No i co? No. Pierwsze takie pochwalenie się nowo zakupionymi rzeczami. Może kiedyś będę robić częściej. Myślałem, żeby zrobić w ogóle taki unboxing, no ale już wiecie, no. Chciałem szybko tam przetrzeć płynem dezynfekcyjnym, wiadomo, epidemia koronki, no to trzeba reżim sanitarny też mieć, nie? No i co? No, będą na pewno materiały z książeczek. Jeszcze mam trochę nieprzeczytanych, to będzie o czym robić, nie? Jeszcze mogę o filmach robić, o czym tam chcecie. <laughs> No nie o czym tam chcecie, no będzie po kolei wszystko, nie? No i co, no trzymajcie się, do zobaczenia, do usłyszenia. Zapraszam na grupę facebookową Horror Moja Pasja, filmy wszystkich gatunków oraz książki świata. No i co? Dawajcie słupki, dawajcie tam łapki w górę, jak się podobało. No i pa pa.